Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Minecraft. Dzisiaj również będziemy odkrywać mapę. I myślę, że już w tym odcinku zakończymy już naszą eksplorację i w końcu odkryjemy tą mapę. Bo do tej pory odnaleźliśmy tak naprawdę jedną wioskę oraz jakieś coś na pustyni. Nie wiem, co to było, ale potem był skarb i jeśli chcecie zobaczyć, co było w tym skarbie, zapraszam do poprzednich odcinków. Teraz życzę miłego oglądania. No, już mamy więcej niż... No nie, no to nie jest więcej niż połowa mapy, ale mi chodzi, że odkąd wyszliśmy z domu, obeszliśmy cały dół mapy, całą prawą stronę i teraz będziemy obchodzić górną część mapy. Co znajdziemy? Zobaczymy. Lecimy z tym. Siup. Siup. Do łódeczki. O, tu jest głęboko, tu sobie może coś znajdziemy. Fajnie by było coś odnaleźć tutaj. Dobra, lecimy. Może tu sobie zanurkuję? To nie jest zły pomysł w sumie. Lecimy. Lecimy w tą... Chyba tu nic nie ma ciekawego. Nic tu nie widzę interesującego. Gdzie jest łódka w ogóle? Aż tam. Dobra. Nie no, nic tu raczej nie będzie. O, czy tam jest statek? Czy tam przy tej chatce wiedźmy jest statek? Trzeba to sprawdzić koniecznie. To do łódeczki i jazda. Lecimy z tym. Tak, tu jest ta chatka wiedźmy. Czy ona jest w środku? Chyba tak, bo jest jej kot. Tak, ona jest w środku. Czy lepiej nie będę podchodził, tylko z daleka spróbuję ją załatwić. Dobra, kotek leży. Siup. A, nie mogę trafić. Jest, wiedźma leży. Zobaczmy, co ona tu ma ciekawego. Ciup, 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 ciup. Dobra, drewienko jest. Spróbujmy tu wejść. No wskakuj, no. Kop to kop, kop, kop.
Siup, siup. O Jezu! Nie trafiłem. <laughs> Dobra, teraz muszę. Dobra, jest. Wchodzimy. O, exp. To ciekawego? Nic ciekawego. Tu też kocioł. Weźmy sobie ten kocioł. Kocioł. I lecimy dalej odkrywać. Nienawidzę tego deszczu. Bardziej już burzy. A tutaj był ten chyba statek, tak mi się wydawało. Sprawdźmy to. Jest. Jest statek. Mamy to. W końcu. W końcu coś tu jest. Pytanie, czy on nie jest pusty. Jest skrzyneczka. Zaklęta butelka. Uuu. Nice. Ej, no spoko locik w sumie. Nie chcę tych jajeczek. Czy coś jeszcze tu jest? Dobra. Nabierzmy trochę powietrza. I syf, syf. Dobra. Zobaczmy, czy znajdziemy coś jeszcze. Jest skrzyneczka kolejna. Skórzane buty, ochrona przed wybuchem. Skórzane buty naprawa, niezniszczalny. Weźmy. Czy my to chcemy? Nie są jakieś skórzane buty w sumie. Podejrzana potrawka, to sobie weźmiemy. O. Czy są tu jeszcze jakieś skrzyneczki? Do tej pory były dwie, tak? Czy to jest trzecia? Tak, to jest trzecia. Mapa do ukrytego skarbu! Ale pięknie. Super. Dobra. Powietrze się zaraz... Czekaj, czy ja tu mogę? O, fajnie. Ciup. Mamy już powietrze, to lecimy dalej. To tu byłem? Tak, tak. Dobra. Dobra, sprawdźmy sobie tę mapę. Całkiem daleko stąd. W którą stronę? W tą nie. W tą. Ej, no nie wiem, w którą stronę. W żadną stronę się nie rusza ten znacznik. Dziwne. Ej, to jest serio dziwne. Spójrzmy sobie na mapę tą naszą. Czy tu jest coś podobnego?
Ciężko stwierdzić. Dobra, przepłyńmy się po prostu sobie kawałek. W każdą ze stron i zobaczymy. Czy to jest to w tę stronę? Nie. W takim razie popłyńmy w tę stronę. No nic. Ej, no co jest? Bez kitu. Bez jaj. Czy to jednak w tamtą stronę będzie? Ej, no i jaja po prostu. Nadal nic. Dziwna <laughs> sprawa, muszę przyznać. Mamy jakąś wyspę. To na pewno nie w tę stronę. Ej, dziwna ta mapa. Mega dziwna. Jakieś takie zawijasy. Nie wiem. Nie mam pojęcia, muszę wam przyznać. Gdzie to może być? Spróbujmy jeszcze kawałek w tamtą stronę popłynąć. Że w końcu się ten znacznik pokaże chociaż. Żeby było wiadomo, w którą stronę płynąć. No cześć, slime. Nadal nic. No i jaja. Po prostu jaja. Nadal nic. Nawet nie drgnęło. No trudno, zostawimy sobie tą mapę po prostu. Będę miał na uwadze to. A może to... Ej. Ej, już czaję! O, siema zombiaczki. Pojedynczo, że nikt dwa razy nie dostał. Cyk. I po was. Ty, już ja chyba wiem. Wiecie co? Spójrzcie sobie na te mapy. I to chyba jest te miejsce tam po prawej stronie mapy, ale nie jestem pewien. Zaraz to sprawdzimy. Tylko włączę normalną pogodę, bo to jest strasznie denerwujące. Dobra, czyli to będzie w tę stronę. Tak, tak mi się bynajmniej wydaje. Zaraz się dowiemy. Kawałek sobie się przejdziemy. Tych zombiaków załatwię.
Zombiaków, szkielety. Sorki. Dobra. Weźmy sobie tu łódeczkę. O, strzela do mnie któryś. Uuu, z bliska. Ej, no kumpel, ej. Już my z łuku we dwóch strzelamy. My kumple. Dobra, i czy to będzie gdzieś tu? Tak, zbliżam się do tego. Ej, zbliżam. A może się oddalam? Ty, no nie wiem. Czy się zbliżam, czy oddalam w sumie. Dobra, najwyżej będę wiedział, że w tamtą stronę. Dobra, lecimy tam. No przynajmniej wiesz, że chociaż trochę w którą stronę. Zostaw mnie, ja się śpieszę. To mi się wydaje, że to gdzieś tutaj jakby. Mam takie wrażenie. Popłyńmy sobie tu kawałeczek jeszcze. Czy ten znacznik w końcu się pokaże? Jak nie, to będzie oznaczało, że to w przeciwną stronę jednak. Jeszcze kawałek podejdźmy w tę stronę. Idziemy w linii prostej do tego skarbu. Najwyżej się odwrócimy w tamto, w prawo. Skoro to nie po tej stronie. Uuu, aż trzech. Uciekam stąd. A, strzelają do mnie. O, tu się coraz szybciej. Możliwe, że to jednak tu będzie. No nie wiem, czy to będzie tu. Wydaje mi się, że to jednak w drugą stronę by się pokazał już by ten znacznik, prawda? Oj, tak, tak, to będzie po tamtej stronie, byczku. Tak. Dobra, zawrotka. Lecimy. Przecież sam już nie wiem, zaczynam się gubić z tą mapą naprawdę. To aż tak daleko by było? Dziwna sprawa. Mam łódeczkę, jeszcze mam jakąś. Dobra. Może się po prostu prześpijmy. Dobra, mamy dzień. Wrzućmy śmieci. TNT. Czy ja potrzebuję TNT? Zostawię może na razie. Patyczków nie potrzebuję. Dwa łóżka też mi nie są potrzebne. Żelazne zbroje dla konia mam kilka. Dobra. Wyrzućmy to TNT w sumie. Jeden krzemień też nic tu nie da. 4 róże też nie. Zostawmy sobie w ten sposób. I spróbujmy dalej lecieć w tę stronę. Byczki. Czy tu dobrze? Nie, nie dobrze. W tę stronę.
Troszkę w tu, tak? Dobrze myślę? Tak, dobrze myślę. I teraz w tę stronę. Taki był plan. Dobra, byczki, lecimy z tym. Ja tu łódeczki nie ma co wyciągać na chwilę nawet. Trzeba zjeść kurczaczka. Ja się sam nie skupił. To też kropka się zrobiła. O, jeszcze dalej. Tak? Dobrze to rozumiem? Ty, no dobrze to rozumiem. Czyli jednak dobrze było w tamtą stronę. O Jezu. To lecimy z powrotem. Mogłem sobie zaufać troszeczkę. <laughs> Aj, byczki, byczki. Lecimy tam z powrotem po ten skarb. Nie ma, że nie. Tu jak się nie mylę, troszeczkę w lewo. I mi zacznie iść. Tak, dobra. Czyli prosto. Już będzie prosto. Siup, siup. Jak którą mamy godzinę? Za 5 w pół do dobra, lecimy, zdążymy. Lecimy z tym. Tu już się tam musiałem być naprawdę blisko, bo to i szybko. Tak, lewo, prawo szybko się zmienia. To musi być gdzieś tutaj, ej. No bez jaj. Może za tą górą? No tak, bo większa kropka się zrobiła, więc myślę, że w dobrą stronę idę, ej. Nie. Nie chcę deszczu. Popłyńmy sobie kawałeczek. Siadaj! Jedziemy. Musi być gdzieś tutaj, no. Nie ma innej opcji. Dobra, bierzemy łódeczkę i lecimy. Ku przygodzie. Widzicie coś na tej mapie w ogóle? Cześć, Przemku. Coś mi tu woda się odkryła jakby. Może jestem bliżej? Tak mi się wydaje, no. Tak, odkrywa mi się. Jestem bliżej. To już... Tak, to już tutaj jest. Ej, mamy to. Mamy to w końcu. Czy tu mogę skoczyć? Może? Hop! A, kurde, nie udało się. Dobrze, że nie zginąłem. Dobra, stawiamy łódkę, lecimy. Ej, już prawie jestem. Jedziemy tam.
Tak jest. Jeszcze kawałeczek. Troszkę w lewo. Gdzieś tutaj będzie. Tu gdzieś jest ten skarb. Lecimy z tym. Łódeczkę z powrotem. Dobra. Oddaliłem się, to będzie tu gdzieś. Myślicie, że to gdzieś tutaj? No trudno, kopiemy, nie? I jest skarb. Uuu. Dwa diamenty. Serce oceanu. Trochę sztabek srebra, jedna sztabka złota, pieczone dorsze, to się przyda. I TNT, które wcześniej wyrzuciliśmy. <laughs> Ej, no spoko. Nic tu chyba więcej nie ma. Myślę, że możemy wracać. Mapa skarbu. Odkryjmy sobie tą mapę w sumie. Bo czemu nie? Popłyniemy sobie kawałeczek. Siup. Chociaż kawałek sobie odkryjemy. Później, jak się nie mylę, to w lewo będzie trzeba. Tak, w lewo. Bardzo mała ta mapa jest. Bardzo mała. Dobra, i mamy praktycznie całą odkrytą. Płyniemy sobie się jeszcze tędy. Będzie trzeba już wracać w stronę domu. No i kompas też by się przydał. Następną wyprawę wezmę kompas. <laughs> Dobra, co tu mamy? Co tu mamy? Nic nie mamy w sumie. Dobra. Ta mapa jest już odkryta. Teraz trzeba wrócić na tą drugą. Dobra, dobrze jest. Zaraz powinniśmy się pojawić na tej drugiej mapie. Na tej dużo większej mapie. Mapa skarbów jest mega mała. No tu mamy, zobaczcie, wodę. Pewnie zaraz wpłyniemy tędy na tą mapę. Idziemy w jej zasięgu. Jeszcze nie, ale już blisko coś tak czuję.
Może za tą górą? Niewykluczone. Tak, to będzie tutaj. No szybciej się ładuj, szybciej mapo. Ładnie tu. Przyznać. No nie, znowu ten deszcz. Nie chcę tego deszczu. Uciekaj mi stąd. I jesteśmy już na tej właściwej mapie. Dobra. To lecimy sobie wzdłuż. Tędy? Tak, tędy sobie polecimy. I siup. Proszę łódeczkę. A jeszcze tu sobie zanurkuję. Coś głęboko. Ale raczej nic tu nie będzie. Nie, nic tu raczej nie będzie. Dobra, to uciekamy stąd. No i dobra, wróciliśmy na główną mapę. A dalej będziemy odkrywać ją w następnym odcinku. Bardzo wam dziękuję, że byliście tu ze mną. Trzymajcie się, hej!